Opadły nam już emocje związane ze zwolnieniem Jose Mourinho. To jest teraz taki spokojny okres dla Guusa Hiddinka, żeby po swojemu podporządkować sobie zespół i ułożyć na nowo ekipę ze Stamford Bridge. Ja chciałbym się w tym odcinku przyjrzeć temu, jak wyglądała ta felerna kampania Jose Mourinho w sezonie 2015-2016, bo do teraz, myślę, wielu kibiców zadaje sobie pytanie, jak to było możliwe, że drużyna, która zdobyła mistrzowski tytuł w poprzednim sezonie, zaprezentowała się tak fatalnie na przestrzeni tej nowej kampanii już właśnie pod koniec 2015 roku. Wydawać mi się mogło, że taki ekstrawertyk jak Jose Mourinho będzie miał ogromnie spory wpływ na motywację piłkarzy Chelsea w tym sezonie. No a wszyscy wydawali się praktycznie od startu tej kampanii totalnie zblazowani. Tak jakby zapomnieli, jak mają ze sobą grać. Takie mogły być odczucia każdego obiektywnego kibica, patrząc na grę The Blues. To był zupełnie inny zespół i wiele razy to już podkreślałem, niż ten, który zdobywał mistrzostwo. Warto zwrócić uwagę na ten totalny zjazd ekipy Portugalczyka i samego The Special One, jak to po kolei się działo, dlatego przygotowałem takie małe kalendarium i opis tego, co miało miejsce w kontekście Chelsea w tym sezonie. Zaczęło nam się 19 lipca. Piłkarze Chelsea przybywają na przedsezonowe przygotowania tydzień później niż cała reszta ekip angielskiej Premier League. 29 lipca mamy już zwycięstwo w ostatnim spotkaniu amerykańskiego turu nad Barceloną, tak więc spory zastrzyk pozytywów. Kilka dni później, bo 2 sierpnia, Chelsea podejmuje w meczu o tarczę dobroczynności zespół Arsena Wengera, czyli zdobywcę FA Cup. Mistrz miał tutaj w zasadzie wszystkie argumenty do tego, żeby zgarnąć kolejne trofeum. Jose Mourinho poprzednich 13 spotkań z Arsenem Wengerem nie przegrał. Sporą niespodzianką, myślę, dla wszystkich było trafienie Alexa Oxlade'a-Chamberlaina i ostateczne zgarnięcie tarczy dobroczynności przez zespół Arsena Wengera. Po meczu Jose Mourinho próbuje podać rękę Arsenowi Wengerowi, ale ten po prostu go ignoruje. 8 sierpnia mamy wydarzenie bardzo, ale to bardzo wpływające na cały sezon. Co się stało? Chelsea otwiera swój Premier League'owy sezon remisem 2-2 w spotkaniu na Stamford Bridge ze Swansea. Zaskakujący remis w kontekście tego, że mimo wszystko wszyscy bukmacherzy stawiali tutaj na gładką wygraną Chelsea w tym momencie. No ale co było clue w tej całej sytuacji? Chodzi tutaj oczywiście o sytuację z Edenem Hazardem, który został sfaulowany. Podbiega do niego dwuosobowy sztab medyczny. Na czele z bardzo rozpoznawalną postacią, mianowicie z Ewą Carneiro, co doprowadza Jose Mourinho do kompletnej furii. No, jak zachował się wtedy Portugalczyk, to widać na załączonych obrazkach. 16 sierpnia, czyli parę dni później, Chelsea fatalnie prezentuje się na Etihad Stadium. Jose Mourinho w przerwie ściąga z boiska Johna Terry'ego, co spotyka się z masą krytycznych komentarzy ze strony ekspertów i kibiców. Pierwsze negatywne emocje zaczynają krążyć wokół Stamford Bridge i coraz więcej pytań zadawanych jest przez ekspertów, a to, przypominam, dopiero początek sezonu. 23 sierpnia promyczek nadziei, ale zmącony nieco czerwoną kartką Johna Terry'ego w 54 minucie kapitan Chelsea opuszcza murawę.
Mimo tego Chelsea udaje się dowieść korzystny wynik do końca. Zespół mistrza Anglii wygrywa to spotkanie na The Hawthorns z delikatną różnicą jednej bramki, 2-3 ostateczny rezultat. 29 sierpnia również wydarzenie bez precedensu. Crystal Palace przyjeżdża na Stamford Bridge i ogrywa zespół Jose Mourinho 2-1. To jest dopiero druga porażka Portugalczyka w historii swoich spotkań jako menadżera londyńskiej Chelsea na Stamford Bridge. 19 września następuje kolejny pozytywny incydent, oczywiście zmącony zachowaniem Diego Costy, który no tam sprowokował praktycznie cały blok defensywny Arsenalu i został później ukarany za swoje zachowanie trzymeczowym banem. Chelsea wygrywa z Arsenalem, ale wielu zadaje sobie pytanie, czy zasłużenie. 22 września bardzo ważne wydarzenie w kontekście całej sagi związanej z Jose Mourinho. Ewa Carneiro opuszcza ośrodek treningowy Cobham londyńskiej Chelsea. Jak się później okazało, nie będzie pełnić już roli klubowego lekarza. Co dalej w kontekście całej sprawy? Droga sądowa i rozstrzyganie bezpośrednie pomiędzy Ewą Carneiro a Jose Mourinho. 29 września następuje bardzo rozczarowywująca porażka z portugalskim Porto. Tym bardziej, że wszyscy wiemy, że to jest bardzo istotny klub w karierze Jose Mourinho. Taki cios od swojej byłej drużyny boli podwójnie. 3 października również zaskakujące wydarzenie. Southampton ogrywa londyńską Chelsea 3-1. Nemanja Matic zostaje ściągnięty po 20 minutach z boiska i uwaga, nie był kontuzjowany. Dodatkowo jeszcze wiele kontrowersyjnych zachowań Jose Mourinho w tym spotkaniu spotkało się z negatywnymi komentarzami. Sam Jose Mourinho po meczu wyrażał swoją dezaprobatę, mówiąc, że sędziowie po prostu boją się decydować na korzyść jego drużyny. Spektakularny 7-minutowy wywiad kończy się słowami: nie zrezygnuję, oni muszą mnie zwolnić, sam z Chelsea nigdy nie odejdę. 2 dni później klub otwarcie wspiera Jose Mourinho i potwierdza, że Portugalczyk nadal będzie prowadził drużynę ze Stamford Bridge. 14 października Jose Mourinho otrzymuje jednomeczowy stadium ban i 50 tysięcy kary za jego słowa w pomeczowym wywiadzie z Southampton. Dzień później sam Mourinho odnosi się do tej kary, komentując decyzję FA i mówiąc, że jest ona haniebna, że jest ona farsą. Dodatkowo jeszcze po raz kolejny uderza w Arsena Wengera, komentując to, co dzieje się wokół francuskiego szkoleniowca. 17 października sytuacja, która wstrząsnęła większością kibiców londyńskiej Chelsea. Eden Hazard ląduje na ławce. Oczywiście uprawniona decyzja Portugalczyka ze względu na to, że gwiazda poprzedniego sezonu prezentuje się w tym sezonie bardzo, ale to bardzo mizernie. 21 października kolejne spotkanie w Lidze Mistrzów i kolejne rozczarowanie. Chelsea remisuje, przypominam, 0-0. No a Jose Mourinho po meczu komentuje niewybrednie pracę arbitra Damira Skominy, mówiąc, że był on po prostu słaby i naiwny. Kolejny, że tak powiem, taki mały psztyczek w stronę Arsena Wengera, bo Wenger tych samych słów użył w kontekście Mike'a Deana po spotkaniu Arsenal-Chelsea, które kanonierzy przegrali na Stamford Bridge. No i nie został wtedy ukarany, więc mógłby później dzięki temu podpierać się Jose Mourinho i tłumacząc tym samym stronniczość decyzji wielu piłkarskich organów. 24 października kolejna przegrana. Chelsea wizytuje na Upton Park i doznaje następnej porażki 2-1. 15 jest Chelsea po 10 spotkaniach Premier League. Wielu kibiców łapie się za głowę. Jose Mourinho znajduje się pod coraz większą presją. Dodatkowo jeszcze zostaje odesłany na trybuny, co tylko pogrąża w tym momencie jego osobę. 27 października Chelsea odpada z Capital One Cup przeciwko Stoke City, które grało w 10-osobowym składzie. Kolejny cios, kolejny kamyczek do ogródka. 31 października jeszcze większe rozczarowanie. Przegrana z Liverpoolem 1-3. Jose Mourinho kręci się na ławce, nie może uwierzyć, że takie, a nie inne decyzje padają tego dnia na Stamford Bridge. Po meczu udziela absurdalnego i zapamiętanego przez wszystkich wywiadu, podczas którego paręnaście razy użył frazy I have nothing to say. Nie miał zamiaru komentować wydarzeń boiskowych. 7 listopada kryzys się pogłębia. Soli do rany dosypuje Marko Arnautović. Stoke wygrywa na Britannia Stadium z mistrzem Anglii 1-0. 29 listopada 0-0 na White Hart Lane. Chelsea notuje mimo wszystko pozytywny rezultat, ale abstrahując już od samego występu zawodników londyńskiej Chelsea, fatalne zachowanie Diego Costy, który wzburza się tam na decyzję Jose Mourinho, dodatkowo jeszcze rzuca w niego treningową koszulką. Pierwsze poważne głosy o konflikcie wewnątrz zespołu mistrza Anglii. 5 grudnia sławetna już wygrana Bournemouth osłabionego kontuzjami. Nikt nie stawiał na ekipę Eddiego Howe'a, a to, co nastąpiło, zdziwiło praktycznie wszystkich. Glenn Murray zapakował piłkę do siatki, zdobywając cenną i dającą 3 punkty bramkę na Stamford Bridge. Jose Mourinho coraz mocniej zblazowany w tych wywiadach, jakby wyssano nagle z niego energię. 14 dziewiąta porażka w tym sezonie, która zadecydowała praktycznie o wszystkim. Wyjazd na King Power Stadium, spotkanie z Leicester, dwa ciosy Jamiego Vardy'ego, Riyada Mahreza. Piłkarze prezentują się wręcz kompromitująco. Loic Remy zdobywa bramkę, która jakiś tam może pozytywny wydźwięk w tym spotkaniu zapewnia. No ale jak się okazało później, to było ostatnie spotkanie Jose Mourinho jako menadżera londyńskiej Chelsea. Po meczu przyznał, że czuje się zdradzony przez swoich piłkarzy i to już kompletnie rozbudza plotki na temat tego, że jest bardzo duży kryzys w szatni. 17 grudnia Jose Mourinho zostaje oficjalnie zwolniony. Jego drugi okres londyńską Chelsea dobiega końca. Ponad 300 spotkań w zasadzie z tą drużyną przepracował. Warto zwrócić także uwagę na statystyki jego całej menedżerskiej kariery. Bardzo solidne statystyki ma z londyńską Chelsea. Pomimo tego, że pracując w Porto i w Realu miał najwyższy odsetek meczów wygranych. Widzicie tutaj w tej tabeli. To łącznie 7 trofeów z londyńską Chelsea zgarnął. Z żadnym innym zespołem nie miał do czynienia z taką ilością triumfów. Oczywiście przez wszystkich kibiców Chelsea będzie respektowany i szanowany. Do teraz nie ściągnięto jego banerów przecież ze Stamford Bridge, The Special One, One of Us, There's Only One Jose Mourinho. Także myślę, że to wsparcie nadal będzie kontynuowane i dużą dozą sympatii będzie się cieszył na Stamford Bridge Portugalczyk. Czy kiedyś jeszcze zawita w zachodnim Londynie, tego nie wiem.
Aczkolwiek no, byłoby to naprawdę ultra ciekawe z perspektywy każdego kibica londyńskiego zespołu. W tej chwili Jose Mourinho na horyzoncie ma inne wyzwania. Mówi się o jego pozostaniu w Anglii. To, czy Jose Mourinho będzie pracował w Manchester United, pozostawiam już Wam. Byłoby to naprawdę coś ciekawego. Ostatnio także czytałem o tym, że być może obejmie kiedyś reprezentację Anglii. Jedno jest pewne, charakteru prawdopodobnie Portugalczyk nie zamierza zmieniać. Cała ta sytuacja przypomina nam mimo wszystko, że to, co dzieje się z piłkarskimi zespołami, zależy w głównej mierze od piłkarzy i to oni mają wpływ na ostateczne wydarzenia i ostateczne przetasowania w kontekście menadżera, który ich prowadzi. Warto śledzić sprawę związaną z Jose Mourinho. Ja za oglądanie tego materiału Wam dziękuję i zachęcam do oglądania kolejnych. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!